Gdzie oni się strzelają? Przed nami czy po prawej?
No po prawej.
Prawej.
Nie wiem, no za dużo nas tam jest. Stój, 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 stój.
Jeden droga się bombie, pomocy.
Any unit in the central area, an officer requires
Pomarańczowy Camacho.
Any unit in the central area, an officer requires immediate assistance. All available units respond.
Jest Carter, Carter, gdzie on jest?
One down. Two down.
Down?
Maybe... Chyba wszyscy.
Pozbierajcie.
Wpisujemy, zatrzymanie dispatcha.
Dziękuję, pozbierajcie funkcjonariuszy i się oddalcie. Zostawcie tam tylko małe grono.